Poniedziałek 20 maja 2019 roku, 18:38. To są wideokomentarze indeksowe Bossafx. Ja nazywam się Michał Pietrzyca i zapraszam do wysłuchania krótkiej analizy technicznej dotyczącej wybranych instrumentów futures na indeksy giełdowe. S&P 500 znajduje się w rejonie 2848 punktów, tuż poniżej bariery pivot point głównej 2850, która na ten tydzień jest takim punktem spustowym, triggerującym także wobec ubiegłotygodniowych szczytów i dołków i na ten moment wypada jako taka propodażowa bariera. Natomiast przekroczenie strefy 2850, 2853 w górę prawdopodobnie uwolniłoby praktycznie popyt od jakiegoś takiego nawisu podażowego, który wywiera oscylacyjna zmiana z ostatnich 40-50 godzin. No wiadomo, jest to reakcja na wątek Huawei'a i tak naprawdę też ryzyko widnieje w tym układzie spadkowym także tego, co może wiązać się z akcjami Apple i dalszym pogorszeniem nastrojów na rynkach. No w związku z rozwinięciem się tego narastającego już jakby napięcia pomiędzy Chinami a Stanami Zjednoczonymi, więc widać, że tutaj osłabione ogniwa na przykład w relacjach biznesowych między Huawei'em a spółkami amerykańskimi rzutują najwyraźniej tutaj na pierwszy plan tą sytuację i na wykresach wyświetla się to jako po prostu propodażowe obsunięcie. Natomiast to obsunięcie zaburza już tą zależność wzrostową na średniej ze 100 godzin, jaką komentowałem pod koniec poprzedniego tygodnia, która była wyraźnie tutaj sprzyjająca, więc to odreagowanie, które trwało od 13 mniej więcej maja z raptem 80-90 godzin, no praktycznie zostało zakończone. Z tego względu, że lokalne tutaj 2853, dosyć ważny dołek, wyższy od poprzednich, jakby ta półka została przełamana łącznie z pivotem, więc mamy w układzie H1 właśnie teraz zmianę układu sił na taką prospadkową. Niemniej jednak dopiero przełamanie 2833 lub nieco niższych wartości mogłoby przyspieszyć, a według teoretycznego podejścia powinno przyspieszyć tą zależność spadkową. Z drugiej strony zachowanie tych lokalnych 2832, 33 i przebicie w górę 2850, 53 no odsunie nam te ryzyka. Jeśli udałoby się ponownie zmienić kierunek średniej ze 100 godzin na wzrostowy, no to ten pullback według A, B i C mógłby być tylko i wyłącznie takim początkiem tworzonej, jakby budowanej konsolidacji, na przykład w zakresie 2890 2800. No i podobna taktyka i zachowanie się notowań technologicznego Nasdaqa pokazuje, że średnia opada, jesteśmy poniżej pivotu 7481 i propodażowy wykres jest tutaj na pierwszym planie, tak, rozpatrywane pod kątem tego, co dzieje się w składowych spółkach tego indeksu, więc widzimy, że jest to stan, gdzie układ wzrostowy od reagowania korekcyjny zamienił nam się w próbę potwierdzenia tego prawdopodobnie dołka z okolic 13-14 maja. Jego przebicie i brak powrotu ponad tą barierę byłby no nie lada problemem dla strony popytowej. Jeżeli chodzi o DAX, no już jesteśmy po zamknięciu rynku kasowego w Eurolandzie, natomiast futures na CFD w platformie Bossafx dla tego indeksu notowane są do 22 czasu polskiego i tutaj również mamy taki bias change na wykresie na prospadkowy, przy czym dla układu średnioterminowego w H1 jest to struktura 11839, 12317 jako układ boczny, przy czym ta korekta wzrostowa prowadzona właśnie od 13 maja, co także było widać na nowojorskich futures, no ona wygasła. Teraz mamy jakby takie ciążenie notowań w dół do tej przedstawionej strefy wsparcia 11849, 11880, 881. Na FPL20 wyraźnie widać, że mamy konsolidację już od dłuższego czasu. GPW nie skorzystała z tego korekcyjnego odbicia, które było widać na nowojorskich czy na DAX-ie, na futuresach. 2150, 2190 przedział. W zależności od wybicia się górą czy dołem powinniśmy obserwować, czy będzie kontynuacja tego kierunku. No i ponadto średnia 100 godzin tutaj opada, co nie pozostawia złudzeń, z jakim rynkiem mamy na GPW do czynienia w ostatnim czasie. Dziękuję za uwagę.